Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Ropczycach ma nowy samochód dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Ropczycach ma nowy samochód dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Mikrobus został zakupiony przy wsparciu finansowym Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i Starostwa Powiatu w Ropczycach.
Napisała pani dyrektor Marzena Jakubek, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, wniosek do PFRON-u, oddział w Rzeszowie. I skorzystaliśmy z programu wyrównywania różnic między regionami, to jest w obszarze D, pozyskując siedemdziesiąt tysięcy złotych. W ogóle wartość tego samochodu, w którym będą mogły jeździć dzieci, siedmioro dzieci, opiekun i kierowca, to jest sto dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych, siedemdziesiąt tysięcy to kwota pozyskana z PFRON-u, właśnie z tego programu, natomiast pozostała kwota to oczywiście wkład Starostwa Powiatowego w Ropczycach, powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
Nowy pojazd był nam bardzo potrzebny i z pewnością ułatwi nam funkcjonowanie. To prezent szczególnie ważny dla naszych przedszkolaków, mówi dyrektor ośrodka Marzena Jakubek.
W tej chwili nowo zakupiony samochód to jest też właśnie okno na świat podczas zajęć rewalidacyjnych, które prowadzimy po południu. Dzieci mogą wyjeżdżać na basen, na konie, mogą wyjeżdżać na wycieczki. Samochód jest bezpieczny, w samochodzie zawsze będzie jechał jeszcze opiekun dodatkowy. Jednorazowo może do samochodu wsiąść siedmioro dzieci. Grupy przedszkolne mamy czteroosobowe. W każdej grupie pracuje nauczyciel i wychowawca, także zupełnie wystarcza to na zabezpieczenie tego przejazdu. No i na miejscu usługi specjalistyczne, zajęcia specjalistyczne prowadzą już też nasi nauczyciele. Samochód jest wyposażony w siedzenia, które w sposób taki naprawdę bardzo nowoczesny, nowoczesny są przystosowane do tego, żeby zamontować foteliki. Każde krzesełko w samochodzie jest osobno dzielone. Jest to samochód taki, na którym nam bardzo zależało, bo spełnia wszystkie wymogi. PFRON dofinansował oczywiście zakup tego samochodu, ale też bez udziału tutaj Starostwa Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego nie byłoby to możliwe, bo my nie mamy takich środków swoich w budżecie, żebyśmy mogli tą brakującą kwotę dopłacić.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy to specjalistyczna placówka udzielająca wsparcie, dbająca o edukację i harmonijny rozwój dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością intelektualną bądź spektrum autyzmu. Wkrótce zostanie oficjalnie otwarte przedszkole Ogród Dobrych Serc, funkcjonujące przy Ropczyckim Ośrodku.
Ogród Dobrych Serc to są te serca naszych dzieci, ale to są właśnie też i ci ludzie, którzy nas otaczają, ci nasi przyjaciele i chcielibyśmy też właśnie ich gościć tutaj, bo kiedy mamy troski, to są z nami, kiedy mamy potrzeby, to je próbujemy wspólnie rozwiązywać i oni nam bardzo w tym pomagają, ale kiedy będziemy się teraz cieszyć, będziemy otwierać to pierwsze publiczne przedszkole na Podkarpaciu i myślę, że jedyne w Polsce, To chcemy być razem, chcemy razem świętować, chcemy się razem cieszyć i bardzo serdecznie zapraszam. Nawet jeżeli ktoś nie dostanie bezpośrednio od nas zaproszenia do ręki, to czujcie się Państwo zaproszeni. Twórzmy tą społeczność taką wspierającą te osoby najbardziej potrzebujące. Konferencja dwudniowa, ósmy, dziewiąty październik. O ósmej rozpoczynamy ten pierwszy dzień konferencji, konferencji Porozmawiajmy o dzieciach i będzie to msza święta o godzinie dziewiątej tutaj w kościółku w sanktuarium w Ropczycach. Później o godzinie dziesiątej już taka część oficjalna, rozpoczynamy inauguracyjnym wykładem profesora Artura Mazura. Później będzie miała wykład pani Edith Kowacz, dyrektor zaprzyjaźnionej szkoły w Szolnok na Węgrzech, która też się otwiera na osoby z autyzmem i wymieniamy się właśnie też przy okazji takich spotkań doświadczeniem i, i wiedzą. Później będziemy zwiedzać to przedszkole, oglądać. Będziemy chcieli, żeby nam tutaj duchowni poświęcili ten budynek, żeby poświęcili też ten samochód, żebyśmy mogli bezpiecznie podróżować. Będziemy też oczywiście patrzeć na to, co nasi przedszkolacy przygotowali. Będziemy się cieszyć, będziemy się razem wspólnie bawić, będziemy się uczyć, siebie nawzajem również. Później będziemy mieć spotkanie takie obiadowe, na które też serdecznie wszystkich zapraszam. Będziemy się spotykać przy stole i będziemy też rozmawiać wtedy o tych naszych potrzebach, o tych naszych wrażeniach. Drugi dzień konferencji to już będą warsztaty takie specjalistyczne. Będziemy prowadzić tutaj terapię dla pedagogów. Mówię to tak właśnie jako, że będziemy prowadzić terapię, bo pedagodzy z powiatu ropczycko-sędziszowskiego i goście, którzy będą się mogli tutaj chętnie pojawić, mam nadzieję, że będą tacy z zewnątrz też, ale i nasi rodzice będą mogli doświadczać tej terapii, którą na co dzień proponujemy naszym podopiecznym. Także zapraszamy serdecznie.
Oficjalne otwarcie przedszkola połączone z konferencją Porozmawiajmy o dzieciach odbędzie się ósmego października, natomiast warsztaty specjalistyczne zostaną przeprowadzone dziewiątego października.